Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj mam dla Was taki może trochę nietypowy dla tego kanału filmik, bo nie jest on oparty na badaniach naukowych, na tego typu wiedzy, ale jest mi bardzo bliski, a koniecznie chciałam go wrzucić teraz, chociaż też za bardzo nie mogłam znaleźć czasu, ale dzisiaj tak nieco w pośpiechu to robię. Dlatego też, że nie chciałabym, żebyście przegapili ten moment, bo dzisiaj chcę powiedzieć kilka słów o soku z brzozy, który właśnie zaczął lecieć i jeżeli chcecie skorzystać z jego dobroczynnych właściwości, to warto by było, żeby teraz postarać się o pozyskanie tego soku. Tak jak mówiłam, nie ma na ten temat zbyt wielu badań naukowych, chyba nie ma właściwie żadnych, ale to też po prostu dlatego, że ich się nie robi. Natomiast tutaj, w tym rejonie wschodniej Europy, jest on dość powszechnie znany i pozyskiwany. Teraz, w tym okresie, kiedy nadchodzi wiosna, i też ważne jest to, że właściwe pozyskiwanie takiego soku nie stanowi żadnego problemu dla drzewa. Ja też miałam taką nadzieję, że może uda mi się nagrać ten filmik, jak będę na wsi i pokażę Wam dokładnie, jak to się robi. No niestety nie udało mi się. Także ja może nie będę tutaj dzisiaj mówić o tym, w jaki sposób ten sok pozyskiwać. Jest wiele filmików i można to zobaczyć. Natomiast będę Wam chciała w kilku słowach powiedzieć, dlaczego warto ten sok pić. Ja go po prostu uwielbiam. Jeśli tylko mam okazję, akurat jestem w Polsce, mogę go pozyskać, to uwielbiam to robić, ponieważ czuję, że jest w nim jakaś taka niesamowita energia, która właśnie tak jak przyroda w tym czasie budzi się do życia, tak samo ten sok budzi nas i odżywia nasze siły witalne po tym takim okresie zimowym, kiedy wszystko było uśpione, po prostu budzi nas do życia i to jest dla mnie jest to taki niesamowity naprawdę nektar, który uwielbiam i dlatego chciałam tutaj teraz w tym okresie wrzucić ten filmik, żebyście sobie o tym przypomnieli, być może, albo żebyście w ogóle dowiedzieli się o tym, że możecie coś takiego teraz pić. Także zapraszam. Także tak jak mówiłam, nie ma za bardzo badań naukowych na ten temat, ale zgodnie z przekonaniami medycyny ludowej sok z brzozy ma właściwości antynowotworowe, łagodzi chorobę wrzodową i bóle reumatyczne. Jest on przebogaty w aminokwasy, witaminy, cukry proste, sole mineralne i inne substancje, które błyskawicznie wnikają do komórek i mogą być przez nie wykorzystywane jako materiał energetyczny i budulcowy. Działa wzmacniająco na układ odpornościowy, ma właściwości oczyszczające, które wspomagają usuwanie zbędnych metabolitów oraz ksenobiotyków. Sok też Ten sok też stymuluje filtrowanie w przewodach moczowych, przyspieszając wydalanie moczu oraz zapobiegając tworzeniu się kamieni nerkowych. Działa też bardzo korzystnie na układ pokarmowy, sprzyja prawidłowej pracy jelit dzięki zawartej w tym soku ksylozie, która przyspiesza pasaż treści pokarmowej. Ponadto ze względu na obecne w nim cukry jest doskonałym prebiotykiem, który sprzyja powstawaniu prawidłowej, korzystnej flory bakteryjnej. Działa też korzystnie u osób cierpiących na wrzody żołądka czy też nieżyt żołądka. Poza tym dzięki dużej zawartości soli mineralnych sok z brzozy jest doskonałym źródłem biopierwiastków i sprawdza się jako napój izotoniczny i energetyzujący. Warto też wspomnieć o takim zewnętrznym zastosowaniu tego soku, gdzie tradycyjnie wykorzystywano go do pielęgnacji włosów i skóry. Zawarte w nim związki są właśnie łatwo przyswajalne przez skórę, a poza tym sok też ten doskonale się sprawdza jako w okładach na oczy, likwidując zmęczenie oczu, stany zapalne, cienie i worki pod oczami. A na koniec chciałabym też wspomnieć o takich wierzeniach, które związane są już nie tyle z medycyną, co bardziej z pewną mistyką i duchowością, gdzie brzoza jest symbolem życia i kobiecości, ponieważ jako jest jednym z pierwszych drzew, które budzą się wiosną do życia, dlatego też właśnie uznana została za symbol życia, które się odradza. I w słowiańskich kulturach, tutaj w Polsce, na Kresach Wschodnich, w Rosji, na Ukrainie, jest symbolem żeńskiej energii. Jej biel symbolizuje właśnie oczyszczanie i uzdrawianie. Na wschodnich Kresach od dawien dawna wierzono, że pojawiający się na przełomie zimy i wiosny ten sok z brzozy, o którym mówię, jest darem Matki Ziemi dla całej ludzkości i że działa nie tylko na poziomie fizycznym, odżywiając nasz organizm, ale przede wszystkim oczyszcza nasz na głębokim poziomie takim duchowym, oczyszcza naszą duszę. I też takie wierzenie jest, że pijące i obmywające się nim kobiety mogły aktywować swoje wewnętrzne soki, czyli układ hormonalny.
Także mam nadzieję, że jeśli nie znaliście do tej pory soku z brzozy, to zachęciłam Was, żeby go spożywać. Też te dawki, które spożywa się w ciągu dnia, nie muszą być duże, nie są duże. Ja zwykle jak mam szansę, to spożywam <laughs> pewnie więcej niż się zaleca, aczkolwiek też nie czuję, żeby mi to w jakiś sposób, żeby to było niekorzystne, czy żebym przedawkowywała ten sok. Warto też dodać, że jeśli nie spożyjemy tego soku chyba taką na bieżąco, bo możemy go przechowywać w lodówce, wydaje mi się, że z 2-3 dni, to taką chyba najrozsądniejszą metodą konserwacji tego soku, która nie niszczy jego właściwości, jest zamrażanie. I my też zwykle, jeśli nie zdołamy wypić tego soku, albo ja, jeśli nie jestem akurat w Polsce i nie mam do niego dostępu, to moja mama mi ten sok mrozi, ja go rozmrażam i wydaje mi się, że po rozmrożeniu ma taką samą moc. Także zapraszam wszystkich do korzystania z tych dobrodziejstw natury, które akurat są na wyciągnięcie ręki w tym wczesnowiosennym okresie. Dziękuję. Do zobaczenia.